Hejka kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w dzisiejszym... Hejka kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku i zapraszam Was na haul lumpeksowy mierzony. Hej, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym dniu chciałabym Wam zaprezentować 7 w sumie sztuk ubrań. Tutaj mamy 6, siódmą mam na sobie już nałożoną jedną. I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie mierzyć. Rzeczy są wyprane, ale <laughs> nie zdążyłam wyprasować, także będę je mierzyła, ale jeżeli chodzi o kwestię prasowania, musicie mi to wybaczyć. I tak, generalnie na te rzeczy, na te 7 rzeczy wydałam 20 zł, także po 2-3 zł sztuka, po 3 zł, tam chyba jedna rzecz 2 zł kosztowała. I myślę, że są to fajne takie rzeczy. Większość w sumie takich na co dzień, takich właśnie jak między innymi ta bluzka, bo będę miała drugą podobną, ale to za chwilkę wszystko się przekonacie. Więc stwierdziłam, że na początku zaprezentuję Wam wszystkie te ubrania, a w drugiej części filmu wszystkie te ubrania zmierzymy. Także jeżeli jesteście ciekawi, co tym razem upolowałam w lumpeksie, oglądajcie. Dobrze, moi kochani, także zaczniemy od rzeczy, którą mam na sobie. Jest to taka różowo-granatowa bluzeczka. Ona jest dosyć długa. Ja zresztą może nie będę Wam pokazywała teraz w całości, bo potem wszystko Wam pokażę tak dokładnie, jak to na mnie leży. Jeżeli chodzi o niższe dziewczyny, byłaby to forma nawet tuniki, a może nawet i sukienki, jeżeli ktoś by miał <laughs> powiedzmy poniżej 1,60 m. Ja mam 1,75 m, więc no niestety takie bluzki to są dla mnie po prostu dłuższe bluzki, niż wszystkim elastyczna, ma duży dekolt, więc to też się fajnie sprawdza przy moim przypadku przy karmieniu.
Przede tuniki.
Często mam problem z długością, właśnie z długością rękawa. Także to jest pierwsza rzecz i lecimy po prostu dalej. Druga bluzka i druga rzecz, którą się zdecydowałam kupić, jest to taka bluza w sumie, znaczy bluza, no coś takiego właśnie, coś co mam na sobie teraz obecnie, też taka dłuższa do pośladka. Ja uwielbiam takie bluzy generalnie, bo to jest fajna rzecz i fajna sprawa, jeżeli ktoś lubi leginsy. No bo wiecie, zakrywa nam dupkę, jest cieplutko i w ogóle te sprawy. Ma z tyłu suwak. Ma z tyłu suwak i ma suwaki tutaj, jeżeli chodzi o ręce. Jest dłuższa, więc do leginsów się super na pewno. Kolejną rzeczą jest marynarka z Top Secret.
Nada.
I to jest marynarka taka, słuchajcie, Dosyć, widziałam dużo wzorów w sumie w sklepach, w takich sieciówkach z tym wzorem. Jest to marynarka taka krótka, ona jest do pasa. Bardzo mi się spodobał fason generalnie i spodobał mi się właśnie kolor. To jest taka jakby krata. Tak jak Wam wspominałam, te rzeczy nie są wyprasowane, więc nie zwracajcie na to, przynajmniej spróbujcie nie zwracać na to uwagi zbyt dużej. To jest właśnie marynarka, która ma tutaj, jeżeli chodzi o łokcie, takie naszywki. Ona ma dwie kieszonki, ale te kieszonki, jak widzicie, Wam teraz pokazuję, one są atrapowe, tu nic nie wsadzimy niestety. I z tyłu jest taka, wiecie, taliowana, także fajnie podkreśla figurę. I kolor to tak jak jest tutaj na załączonym obrazku, taka brązo, taki brąz, taki czerń, taka czerń, takie mieszane kolory w sumie. I dosyć fajnie wygląda, podejrzewam, że na wiosnę raczej ją będę zakładała do jeansów i do moich takich brązowych botków. Trzecia rzecz to jest rzecz, nad którą się zastanawiałam w sumie, czy brać, czy nie brać, ale w końcu wzięłam. Szczerze mówiąc, sama jestem ciekawa, jak będę w niej wyglądać, bo takie mam mieszane uczucia. Nie wiem, czy nie będzie w ogóle za krótka. Jest to bluzka z firmy PP, nie wiem. I jest to taka bluzka na jedno ramię. Ja w ogóle nie wiem, czy ja w nią wejdę, bo ona się wydaje dosyć mała, ale wiecie, ja nie mierzyłam tego w lumpeksie. Brałam po prostu na oko i jest to taka bluzeczka, która właśnie ma odkryte jedno ramię, a w drugim ma takiego jakby ala motylka. Czarno-biała, z gumką w pasie. Tylko właśnie się obawiam, że no nie wiem, czy ja w nią wejdę, szczerze mówiąc, ale zobaczymy razem, wspólnie i ocenicie, czy może być, czy bluzeczka idzie get out, czyli następne ręce. I zobaczymy, jak będzie na mnie leżała, bo tych rzeczy jeszcze nie mierzyłam. Prócz tej bluzki, którą mam aktualnie na sobie, no to w tej już widzę, jak wyglądam, jest w porządku. Natomiast tych rzeczy, które Wam teraz pokazuję, nie mierzyłam, bo dopiero je ściągnęłam z suszarki. Kolejną rzeczą, trochę wymechtany, ale bardzo uroczy taki sweterek zapinany siwy. Dosyć cienki, nie jest on jakiś gruby, ale fajny, żeby sobie narzucić. On jest z firmy Kiabi. Tak, no taki dosyć przytulny się wydaje. Przedostatnią rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, to jest taki sweterek różowy. On też jest dosyć wygnieciony, ale to tak jak Wam mówiłam już. I on wygląda w ten sposób, że tu ma takiego jakby ala chokera, tu ma dekolt. Jest różowego koloru, tak jak widzicie, taki landrynkowy. Dosyć długi, też będzie do połowy pośladka. Bardzo elastyczny, także coś, co teraz uwielbiam, kocham i w ogóle, ale jeżeli chodzi o firmę, to powiem Wam szczerze, że tu nie znalazłam żadnej metki, nie ma w środku. Po prostu ma uciętą metkę, więc Wam nie powiem nawet, co to jest za firma. Ale co Wam jeszcze powiem ciekawego, że tą bluzkę, ten a la golfik można nosić zarówno, że to mamy z przodu, Bądź mamy przód zabudowany, a to mamy z tyłu te wycięcie. Także zobaczę, jak on będzie wyglądał. Przymierzę go w ten i w ten sposób, po prostu wspólnie ze mną ocenicie, która wersja jest lepsza. W każdym razie taka fajna bluzeczka też do leginsów. I ostatnia rzecz, którą chciałabym Wam zaprezentować, jest to rzecz, która mi się w sumie tak skojarzyła ze świętami, bo jest czerwono-czarna, więc takie kolory troszkę świąteczne. I słuchajcie, to jest taka grubsza flanelowa koszula. I to jest chyba moja ulubiona rzecz z tych wszystkich rzeczy, które Wam dzisiaj chciałam Wam pokazać. Wygląda w ten sposób. Ona jest na dole, znaczy w połowie talii taka trochę rozwężona. Ona jest flanelowa, flanelowa, cieplutka. Do połowy ma guziki, natomiast z tyłu wygląda następująco i tył ma taki lekko przedłużany. On będzie tak lekko nachodził na naszą pupę, ale też jestem ciekawa, jak ona będzie leżała na mnie, bo wygląda generalnie bardzo uroczo i bardzo fajnie, ale wiecie, nie każda rzecz, która nam się wizualnie podoba na wieszaku i w sklepie, dobrze wygląda na nas. Także myślę, że najlepszą opcją będzie teraz zmierzenie tego wszystkiego. Także co? Za chwilkę Wam się pokazuję w nowym ubraniu.
Jeżeli chodzi o moich faworytów w dzisiejszym odcinku, to jest ta koszula flanelowa plus ten różowy Znam Wasze opinie, chętnie poczytam Wasze komentarze, Wasze spostrzeżenia, bo wiadomo, ja może siebie inaczej widzę, może Wy inaczej mnie widzicie, więc chętnie poczytam komentarze, koniecznie napiszcie swoje tutaj obiekcje i swoje spostrzeżenia na temat dzisiejszego haulu lumpeksowego.
Nie sweterek.
Koszula na święta jest, także kochani, ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że haul lumpeksowy z second handu Wam się podobał, mam nadzieję, że podoba Wam się też to, że wszystko przymierzyłam, bo to też inaczej, wiadomo, wizualnie wygląda, jak się rzecz nałoży na siebie.
Super.
Także ja się z Wami żegnam. Oczywiście wszelkie pogniecenia rzeczy musicie jakoś tam mi wybaczyć. Nie wyprasowałam, tu się przyznaję. Mam nadzieję, że mi zostanie to wybaczone. Nie można mieć wszystkiego. <laughs> Oczywiście żartuję. Dobra, cześć, trzymajcie się, pa!